<laughs> Witamy w piwnych ściekach. Ja jestem Marunio Memunio, <laughs> znany szerzej jako Piwny Cwel. I dzisiaj mam dla was, a tak naprawdę to tylko i wyłącznie dla siebie, mam trzy piwerka, które są wszystkie typu Cerveza, Pale Mexican Lager. Dziękuję za prompter. To są piwa typu Corona. Typu takiego. I mam teraz trzy. A teraz krótka anegdotka. Koronę wszyscy znają i wszyscy lubią. Wszyscy. Ale byłem ostatnio sobie w sklepie typu Dino. Dino sprzedało mi jedno z tych piw. Cortez. Kupiłem, bo pomyślałem, to jest Corona. To jest Corona! Smakowało dobrze. Bardzo nawet. No i jak na 3,50 versus 5 zł, 5,50, to było bardzo dobre. I pomyślałem, mogę to kupować litrami. No ale wróciłem do Kauflandu i okazało się, że w Kauflandzie sprzedają Solveza. What is happening? Solveza to jest również piwo typu Corona, czyli jakiś meksykański lager. Tak czy siak zakładam, że smakuje dokładnie tak samo. Zanim zaczniemy degustację, chciałbym jeszcze tutaj pokazać Cortez. Z czego to są w ogóle śmieszki? Kto to produkuje? <laughs> Van Purek. Cortez Extra jest określony tutaj, jest napisane Cerveza, jest napisane beer i jest po polsku napisane piweczko. Sztos. Także uwaga, zaraz będziemy włączać ślepotę i robić ślepy test. Lubicie ślepe testy? Ja nie wiem. <laughs> Sprawdźmy. O, jak ładnie pachnie. Guys, ładnie pachnie. Co to za zapach? Nie wiem. No właśnie, co to za zapach? To jest chyba surowiec browarniczy ryż. To są trzy piwka. I one są w miarę, gdybym nie miał <laughs> żółto w pokoju, to bym powiedział, że są jasne, a są takie niektóre ciemniejsze od innych. Mi się wydaje, wyjść wypierdalaj stąd. Nie ma okularów już. Ustawione są w kolejności od najciemniejszego do najjaśniejszego. No to dobra, to skoro tak, to już z duchem piwowarstwa i piwopijstwa od najjaśniejszego. Oj. Oj. Nie mogę mieszać teraz. Za ciężkie, za dużo jest. What did you do? Tu tak troszeczkę Carlsbergiem zaśmierdziało. What could this be, guys? Mogłem sobie mieć jeszcze jakąś taką kartkę, żeby coś zapisać. Pewnie jeszcze mogę się... Biegnę po kartkę.
W takim razie zrobimy tak. Piwo 1, piwo 2, piwo 3. I zaczniemy od trójki. Najjaśniejsze. Jakbym miał tak porównać, to to już wchodzi... Czy wchodzi w słomkowy? Borderline słomkowy. To już po prostu jest zwyczajne piwko typu no złociste, no. Złociste takie dość. A to już jest taki rozcieńczony bursztyn. Żuberek. Żuberek ma taki kolor. Wróćmy jeszcze do aromatów, bo o, dopiero pierwsze. No Carlsberg, także to jest... Ja się musiał nauczyć jak lekarz pisać. Drugie. Na razie tylko po aromatach jedziemy. Oj. Tu tak wam powiem. <laughs> Nie chcę wydziwiać. No jest lekki aromat. I gdzieś tam w tym aromacie czuję taką nutę chrupków keczupowych. Taki lekko octowy, lekko kwaśny, pomidorowo, taki niewarzywny, ale taki kwaskowaty, octowy. Nie, że się zepsuło. Nie, po prostu jak maczugi keczupowe. Lekko jak pomidorowa, lekko jak nuk Bloody Tomato. To ociupinkę jak tak, czyli lekka pomidorówa. To już drugie piwo na kanale, które pomidorową mi zajeżdża. Mam raka chyba. Trzecie piwko. To wygląda, jakby miało mieć dużo aromatu. Jak ja bym sobie chciał tak odważnie pomieszać, ale nie mogę, bo jest za dużo nalane. Miodowe. O, od razu powiem, że to nie będzie korona. Jest zbyt miodowe. Słodowe, ale jest taki miód, po prostu już wchodzący w gryczany. Fuck is this? W nawiasie mocny, miodowy aromat. Jak już tak jedziemy, to miodowy kolor. Już teraz się mogę wrócić. Najjaśniejsze, trójeczka. To już lekko ciepłe. O, znikoma goryczka. Mało ma smaku. Mało goryczki. Jest lekko słodowe. Dużo tu nie ma. Na razie to zostawimy w spokoju. Dwa. To co, prawie nie ma aromatu, a jak już ma, to pomidorowy. Co kurwa się dzieje? Nie, dobra, myślałem, że coś ze mną jest nie tak, ale to po prostu nie ma smaku absolutnie. W momencie połknięcia kończy się smak. Goryczka jest znikoma. W porównaniu z tym jest znikoma. Tu nie było wcale. Zero smaku. Wykrzyknik. Zapach. I na kolor to naprawdę nie smakuje niczym. Na razie jest fenomenalnie. 3. Miodek. No miód, no po prostu.
Goryczka jest lekka. Leciu, nie, nie. Nie, nie. Lekka goryczka. <laughs> Nie wiem, co się dzieje. Czy to jest za ciepłe? Ale jak słabo to wypada. Nawet korony tu nie ma. <laughs> Nawet korony tu nie ma. Jest tak słabo. Niczego ukoronować nie mogę. Boże, a powiem, że nie tęskniłem, kurwa, za tym gównem, za tym programem śmierdzącym. I jeszcze to piwo skurwysyńskie gówniane znowu jest. Myślałem, że będzie dobrze. Wziąłem sobie przerwę, zrobiłem chyba z rok od picia ogólnie takiego przed kamerą i mówienia. Rozsmakowałem się w pilsach. Nawet w niektórych lagerach pomyślałem, to jest nie najgorsze. Wracam do tego gównianego programu i co jest? Jakieś... Woda jest z umywalki brudna po prostu. Co jest grane? Ja chciałem tutaj, ja podszedłem, myślałem, ale sobie ocenię, ale będzie fajnie. Co to jest? Ten Carlsberg najlepiej smakuje. Aż mi się cofnęło do ryja. Do ryjca. Jedyne, jakie ma smak i to jest korona. Trójka to będzie korona. A jak nie, to chuj. To będę miał nowego faworyta. I dobrze, bo będzie tańszy. Chujowe. Wszystkie trzy. Jedyne, które ma smak. X D. Proszę wnieść uczestników. Proszę ich ustawić w kolejności. No. A myślałem, że coś się zmieni. Myślałem, że będzie fajnie. Że pomyślę, o, marka sklepowa, a tańsza i lepsza od jakiejś popularnej. Ale nie jest tak. Korona najlepsza. Ale w butelce ładniejsza jest. Żółtsza. Tu jest taka złota. No to średnio. Jak tak patrzę na te oceny, to satysfakcja mam 1. Tu mam satysfakcję 1, a tu mam satysfakcję 2. No to zobaczmy. Aromat miodowy. Niektórym to może pasować. No ale w jasnym meksykańskim lagerze to chyba trochę średnio, no. Ja nie szukam miodowych aromatów w swoim Cortezie, Cervezie. Także to będzie aromat 1. Żubrowy, miodowy, taki jakiś mocny, słodki, miodowy aromat. Aromacik tutaj był lekki. Już damy 2, bo przynajmniej nie był niepoprawny, tylko po prostu był znikomy. No był lepszy niż poprzednie dwa. Chociaż trochę zajeżdżał Carlsbergiem. No ale tak czasami musi być. Niech będzie, że 3. Satysfakcja 2. Smak. Jaki smak? 0. <laughs> Nie było nic. Wpiszę 0, ale jeszcze spróbuję, bo może się coś zmieni.
Tym to ja sobie mogę płukać między piwami usta. No jest ta lekka goryczka i jest lekka słodowość. Dałoby się to pić. Tak z 3 na 10. Czyli tak średnio. No to tu bym dał tak co najmniej 4, bo goryczka jest jakaś tam. Jest goryczka i jest jakiś smak, który zostaje. I co tu zapisałem? Jedyne, które ma smak XD. Jak było bardziej goryczkowe. Tak z 6 albo 7. Ale dzisiaj mi jakoś nie smakuje ta koronka. 5. Co i tak daje 10 punktów na 18. Tutaj są 3 dla Solwezy. Solweza jest z Kauflandu. Cortez. Dino.
Share if you agree.
5. 3. 10. Czy zaskakuje wynik? Mnie nie. Bo tak się spodziewałem, że będzie właśnie. Bo koronkę to ja wiem, że jest dobra. Corteza, jak próbowałem w ciemno, to był dobry. Zrobił na mnie wrażenie. I mimo, że ten miód i to wszystko, to jakoś tak z butelki, z lodóweczki, taki ciepły, fajny, zimny. <laughs> Jakby się tak miało taką kratę, to by się wypiło, obaliłoby się. A ile mają procent? Ile procent? 4,5%, 4,5%, 4,5%. Któż by się spodziewał? Tylko że te... What the fuck? Guys. Ja myślałem, że kupowałem małe te dwa. Myślałem, że są mniejsze. Korona mi się wydawała, że o 33. Dużo. A to mi się wydawało, że to jest 250. Bo są takie malutkie. Ale są po 33. I wszystkie mają 4,5%.
W lutym 2018 roku Corona ogłosiła, że będą produkować swoje własne limonki.
Żeby już nie być takim, trochę faktów, ale o koronie głównie. Jeden z fajnych faktów jest taki, że w niektórych krajach to producentem korony jest Coca-Cola. A skoro jesteśmy przy producentach, to chciałbym zobaczyć Solwezę jeszcze, co produkuje, bo Corteza, Vanpur. Vanpur zbiera ostatnio dobre noty. No jeszcze mniejsze literki, jeszcze bardziej ścieśnione. Czy to jest napisane impaktem do Kauflandu? Produkuje Vanpur. Wracając do korony, najpopularniejszy fakt świata. Oprócz tego, że można na nie zachorować, to jest to, że tutaj jest taka szyjka. Ona jest lekko bulbus. I do tego tutaj dodaje się plaster limonki. Tu się wkłada, przez to, że jest takie wybrzuszone, ta limonka się tutaj zatrzymuje i pije się tego z limonką. Chętnie bym się napił z limonką, ale nie pomyślałem i nie mam limonki. No, żeby nie być gołosłownym.
Borówka amerykańska.
Mam borówki amerykańskie.
Pyszotka.
Chyba trochę głupi pomysł. Mamy niewielki <laughs> problem. Mamy niewielki problem. Przypomina mi się Ramune Soda. Jak na taki fajny owoc, to mój ulubiony, to jakoś słabo się sprawdza w koronie. Korona fix. Bo wiecie, bez borówki, to skąd ja wezmę <laughs> rezerwatrol? Korona jest fajna. Piłbym ją na okrągło. Jak na promocji to można kupić, bo jest całkiem smaczna. Tylko te borówki jakby wyjęli, to... Bo się ciężko pije. Nawet nie chce mi się tym zaczynać nowego sezonu. Po prostu przykleję to do stary sezon jeszcze. I niech to będzie finał. Sezony po 4 odcinki czy 5. Lubicie takie? Ja lubię. Bardzo fajne są. Ale zwykle się kończy sezon właśnie wielkim testem. Także wielki test 3. Wielki. Także to jest koniec sezonu. Mam nadzieję, że było super. Jakbyś tak fajnie pożegnać jeszcze.